Pomagają?
Ale, czy, ale nie wiem właśnie, czy też doustnie, czy na ręce.
Maseczkę już niech się pan nie wygłupia. Takie maseczki zakrywające, takie białe.
Nie pomagają. No one nie pomagają, one nie zabezpieczają przed wirusem. One...
Jak minister zdrowia inwestował w maski, zarobił siano, dlatego podkręcał zmyśloną pandemię i zakończył casting. COVID, COVID, a w domu wszyscy zdrowi, wypełni ankietę zarażonego, to są statystyki, ty pomyśl dlaczego. Dlaczego? Jak umiera bliski komuś, to nie jest zabawne, ziomuś. Nowotwór będzie powodem, by był przyczyną zgonu.
Koronawirus.
Kurwa! A ty będziesz siedział w domu albo wdychał dwutlenek węgla, bo prędzej nabawisz się jakiejś choroby, jak zasłania mordę ci jebana ścierka. Absurd, absurd, otwórz oczy, nie daj ich zamydlić. Łańcuch, łańcuch pokarmowy to codzienny wyścig. Masz tu, masz tu świadomą istotę i wolne myśli. Kwestia czasu, bo ze społeczeństwa zrobią tylko liczby. I wcale nie zdziwiłbym się, kurwa, gdyby usunęli z YouTube'a filmik, bo dążę do tego, by otworzyć oczy tym, co są najbardziej naiwni. I w chuju mam szczerze, jeśli w komentarzach wy zrobicie ze mnie wariata, bo niewielu patrzy na to trzecim okiem w kwestii Billa Gatesa i Illuminatach. Typ, co całe życie chciał depopulacji, nagle ma lekarstwo dla całego świata. Po jego szczepionkach w Afryce dzieciaki mają powikłania i paraliż ciała. Nie wiesz, jak to działa? Że ci nieświadomi będą wywierali na tobie presję. Jak się nie zaszczepisz, a oni zaszczepią, będziesz naznaczonym i chorym odmieńcem. Absurd, absurd, otwórz oczy, nie daj ich zamydlić. Łańcuch, łańcuch pokarmowy to codzienny wyścig. Masz tu, masz tu świadomą istotę i wolne myśli. Kwestia czasu, bo ze społeczeństwa zrobią tylko liczby. Jak nie ma perspektyw, nie ma. To są kombinacje, polityk nie powie, ale w głębi myśli, jak nie poradzicie sobie, to zdychajcie. Zaostrzone prawo. Nie lubią nas kurwy, nie jeden koleżka z pomówienia zjechał, ale nic nowego, bo to są absurdy. Kurwy! Opadają ręce, napływają myśli, jesteś niewygodny i z systemem walczysz, mogą cię uciszyć dla swoich korzyści. Jak Dawid Kostecki, co wiedział co nieco i nie był wygodny, stwarzał zagrożenie, wyłączą kamery i w celi powieszą. Absurd, absurd, otwórz oczy, nie daj ich zamydlić. Łańcuch, łańcuch pokarmowy to codzienny wyścig. Masz tu, masz tu świadomą istotę i wolne myśli. Kwestia czasu, bo ze społeczeństwa zrobią tylko liczby.
Drugim punktem dzisiejszej konferencji jest fakt, że dzisiaj składam rezygnację z funkcji ministra zdrowia. Zdrowia.